Jest niska woda, wybieramy się dingi na plażę. To niektóre łódki zostają, niektórzy odpływają. Trochę chmur idzie, więc idziemy korzystać ze słoneczka, które jeszcze mamy i płyniemy na spacer na plażę. No to jesteśmy, dingi zaciągnięta. Zaraz się udamy na spacer po plaży. Marcin poszedł jakiegoś badyla szukać, żeby przywiązać sznurki od dingi, ale w sumie nie wiem, czy to jest takie konieczne. To nawet dingi nie potrzebują. Zobaczcie, jaki kawał plaży zabiera morze. Woda dochodzi aż tutaj. Praktycznie do tych wydm. To wszystko jest pod wodą, kiedy jest wysoka woda. W tej chwili niska woda, no to mamy rekordowo szeroką plażę. No. O, zimno!
No, aż taka zimna nie jest.
Ale jeszcze się nie nagrzała. Na East Head zdarza się nam bywać często. Już mówiłam, jedno z moich ulubionych kotwicowisk, ale bywa zdradliwe, jak to pokazaliśmy w poprzednim odcinku. Spacer po szerokiej plaży natomiast zawsze jest fascynujący, a i różne skarby można przy okazji odkryć.
Już trochę stoi, wiesz?
Też mi się tak wydaje. No ale ona tak stoi i tak nikogo nie ma w środku, no. Tu anoda na kilu. Właściciela opuszczonej łódki nie udało się zlokalizować. Połaziliśmy jeszcze trochę i wróciliśmy do naszej dingi. Powoli robiliśmy się głodni. Ten balans sobie weźmiemy, no.
No ale...
I znowu zrobiło się bardzo podobnie jak wczoraj wieczorem. Chmury się rozgoniły, a przed nami naprawdę przepiękny zachód słońca. Dzień dobry, 6 lipca, środa. My jesteśmy dalej na East Head. No jest dziś około 8 rano. Właśnie zauważyłam francuską łódeczkę. Tutaj ją widzicie naprzeciwko nas. Z tyłu mają francuską flagę i powiewają również żółtą flagą. Oznacza to, że oni chyba dzisiaj w nocy albo nad ranem musieli przypłynąć z Francji. Odkąd Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, jeżeli francuskie łódki chcą sobie tutaj przypłynąć, trochę formularzy jest do wypełnienia, no i zawiesza się żółtą flagę. Takich flag jest trochę. Każda litera alfabetu ma swój odpowiednik we fladze. W tym przypadku żółta flaga to litera Q, Quebec. I oznacza ona dokładnie: statek spełnia przepisy sanitarne i prosi o odprawę w porcie. Kiedy wybierzemy się na Wyspy Normandzkie, w końcu też nas to czeka. No chyba że przepisy się zmienią. Wydaje mi się, że żółta flaga to trochę pokowidowy spadek. To może w tym roku już nie trzeba będzie jej wywieszać. Piątek, 8 lipca, East Head, a my ruszamy po 4 dniach laby tutaj, bardzo różnych wiatrów, różnej pogody, do Hayling Yacht Company, żeby zobaczyć, jaka jest sytuacja z jachtem Rysia. Słoneczko zaczyna wschodzić, ja idę, zbiorę kulę. Jeszcze wszyscy tutaj sobie śpią. Spokojnie. Trochę jachtów się zebrało. Ruszaliśmy tak wcześnie, bo przy naszym zanurzeniu wejście do Hayling Yacht Company było możliwe tylko w bardzo bliskich okolicach wysokiej wody. Dosłownie, dla bezpieczeństwa, godzinę przed wysoką wodą. Tam woda ucieka zupełnie. Zresztą spójrzcie na mapę w Navionicsie. Zielono, a tam gdzie zielono, to znaczy, że wysycha kompletnie.
Nasz nowy snaber okazał się świetną konstrukcją. Odłączenie go od łańcucha zajęło dosłownie 3 sekundy. Problem jednak skonstruowałam sobie sama.
O nie, znowu to samo zrobiłam.
Całkiem sprawnie zaklinowałam kotwicę w windzie kotwicznej.
O, zaklinowało się.
Marcin oddał mi ster i poszedł walczyć z zakleszczoną kotwicą na dziób. Powoli sunęliśmy w stronę Hayling Island. Plan był prosty. Dopływamy, parkujemy. No niby tak, ale nie do końca poszło jak miało pójść. Do kanału prowadzącego do Hayling Island wchodziliśmy z duszą na ramieniu, obsesyjnie wpatrując się w to, co pokazywał głębokościomierz.
Głębokość spada 2,1. 9. Przepłynęliśmy już przez jedno zielone. Płyniemy niedługo przez drugie zielone. Teraz tutaj jest woda. Tu gdzie jesteśmy, a tu dalej. O, aż tutaj musimy zapłynąć. Tam. Dobra.
Ambitnie na początku próbowaliśmy dopłynąć do miejsca, jakie otrzymaliśmy od Boatyardu przez maila. Ale niestety nie udało się nam i zdecydowaliśmy, że parkujemy tam, gdzie damy radę dopłynąć.
Się zmieścimy tu? O. Jak my tu mamy wejść?
Jednak nie to okazało się naszym największym problemem. Muszę Was uprzedzić, że dalsza część tego odcinka do przyjemnych w oglądaniu nie należy. Zwróćcie jednak uwagę na to, w jaki sposób doszło do tego, co za chwilę zobaczycie.
No i tak. Wysiądziesz? Daj rękę. Daj rękę.
Trzymaj to!
Daj rękę. Wyskakuj.
Nie wydobędę się stąd. Chodź. Ja tu stoję, Marcin. Musisz mi pomóc, bo ja stąd nie wyjdę. Nie wiem, może tym odbijaczem jakoś.
No, chwytaj się za odbijacz, daj rękę. Daj rękę.
Fuck.
Bliska jest. Puść, puść, puść.
Jeszcze raz.
Jak to się stało?
Ześlizgnęłam się.
Dokładnie tak. Na pontonie znajdowały się stare liny, a moja stopa po prostu po nich zjechała, a ja wylądowałam w wodzie.
Gdzieś tam w mojej głowie siedziało, że głęboko tu nie jest, mogłam nawet stanąć. Zrobiłam to dosyć szybko. Natomiast wejście na sam ponton było dosyć trudne. Daliśmy jednak radę i wszystko dobrze się skończyło. To wpadnięcie do wody było szokujące i nieprzyjemne. Może nawet trochę niebezpieczne. Z drugiej jednak strony stało się w możliwie najbardziej bezpiecznych warunkach, gdzie łódka prawie się nie ruszała, ja mogłam stanąć na dnie i było ciepło. Kamizelki nie miałam i nawet dobrze, bo w tym wypadku tylko by przeszkadzała. W tym sezonie żeglarskim oboje z Marcinem zaczęliśmy trenować zarzucanie liny z pokładu. Na knagę, na pontonie. I staramy się ćwiczyć właśnie ten manewr, by uniknąć niebezpieczeństwa wpadnięcia do wody. To tyle na dziś. A co za tydzień? Sama nie jestem pewna, o czym będzie. Chyba będziecie musieli tu wpaść i sprawdzić. A na razie, pa!